Cześć wam wszystkim, z tej strony Łukasz i
Zosia.
Zosia. Zosia i Łukasz chorzy. Córka mi się przyznała, że gardło ją boli, mnie też boli gardło, w ogóle nie mogłem nic dzisiaj powiedzieć. No i zaczęliśmy te nasze piękne łąki ekologiczne do koszenia od 15, tak, zaczęliśmy, no wczoraj był 16, no to trzeba było święto dać sobie odpocząć od pola. Musimy trochę... No, akcja na 3 traktory. Chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Nic nie chcesz powiedzieć?
Nic.
O, Zosia nic nie chce powiedzieć. Ogólnie jest lipa z trawą. Też to nie ze względu na to, że jest niesypane było czy coś, no to są bardzo dobre grunty o dobrej bonitacji, no po prostu co, no brak opadów, tak?
Tato, zrobimy balon.
Wiem, ale jeszcze poczekamy, aż drugi się zrobi. Mamy automatyczny wysyp. Ogólnie jest tak, że takie dziadowskie kawałek, jak jest tutaj teraz, zawsze zostawialiśmy to siana, na siano, ale w tym roku niestety, jeżeli mamy praktycznie 40 litrów opadu za kilka miesięcy, no to wiadomo, że to było za mało, żeby coś tu urosło. No i dlatego bierzemy co się da, tak? Co się da. Inaczej jest, jak się kosi, zbiera.
Kuba, ten człowiek, to co on tam robi?
O, musiałem przerwać, bo senior coś tam się oczywiście pyta. <coughs> Na czym myśmy skończyli, Zosia? No na tym, że po prostu nie było mało deszczu, mało wody. Jak co roku już chyba nie ma co liczyć na to, że na naszym rejonie będzie coś normalnego na wiosnę, więc chyba trzeba się już uzbroić w cierpliwość, że tej wody będzie brakowało co roku, więc no kosimy. O ile dlatego kosimy, od razu zbieramy, żeby nie przesychało, bo na zewnątrz praktycznie cały upał panuje, a mają być w ogóle 30 do 40 stopni, ma weekend przyjść, my mamy dzisiaj piątek, w sobotę i w niedzielę, więc najprawdopodobniej mocny weekend, mocny tam temperaturę nie będziemy robić, bo nie ma sensu.
Ale zobaczymy. Co chciałabyś coś powiedzieć? Pomóż,
Wczoraj jak było święto, to sypałam te kwiatki.
Nasypałaś kwiatki, tak. A myśmy jeździli z Tasiem kładem.
No a ja sypałam kwiatki przez miasto i dostałam cukierki.
No i no bardzo dobrze. Szkoda, że nie te.
I jeszcze loda zjadłam w delikatesach z mamą.
A, no to nie, to no to jeżeli lody zjedliście bez nas.
A wy jeździliście kładem beze mnie?
No, kupiłem sobie kłada, ponieważ myśmy całe życie, całe dzieciństwo jeździli na motorynkach, na kadetach, na WS-kach, na później końcowym czasie na MZ-kach. No jakoś człowiek założył, poszedł na studia, założył rodzinę, no i jakoś nie wrócił już do tych motorów, chociaż prawo jazdy mam. Zawsze uwielbiałem jeździć i postanowiłem, że sobie uzbieram na motor, no i przez 3 lata zbierałem. I chciałem kupić motor, no ze względu na to, że mam problemy ze stawem. Niestety motor, który mnie interesował, który byłby i na szosę, i na pola, bo ja uwielbiam jeździć po polach, oczywiście nie psując sąsiadom, <laughs> tak? Chociaż różnie w dzieciństwie się zdarzało. <laughs> Ale no co można motorynkę albo kadecikiem zepsuć. No i był taki fajny motor, no ale niestety za wysoki, nie mogłem stanąć, nie mogłem wsiąść. No i tak z ni stąd, ni zowąd obok stał kład, no i tak się zaczął temat kładu, chociaż też mieliśmy też kłada. Więc zawsze mi się fajnie tym jeździło i bezpieczniej, wygodniej.
Ale dziadek mi naprawił kłada Ameryki.
Tak, dziadek nam poprawił kłada Amelki, moja córcia też od paru dni jeździ kładem swoim. Znaczy swoim, no można powiedzieć, no prawie swoim.
No. No ej, mój to jest. Ale wszyscy tak mówisz.
I ten. No i tak sobie rodzinnie pojeździliśmy. No i kład 300, no pewnie zaraz, no nieduży, no bo to ma być
O, znowu bocian koło naszego traktora.
nie dla świrowania, tylko dla delikatnej jazdy, tak? Taki był obrad.
Ja lubię szybko jeździć na moim kładzie.
Dobrze, dobrze, Zosiu. Tak wygląda sterowanie, kamerka obowiązkowa musi być.
Ty szybko jedziesz. Ty szybko jedziesz na kładzie.
No i zaraz chyba nie dokończę tego odcinka, ponieważ już mi tak to gardło boli. To sucho, zobaczcie, w ogóle jest jak jest przesuszona darnia, jaka jest, no wygląda to strasznie. Nie, to nie jest to, że jest to czerwiec, tak? Tylko po prostu brak opadów, no. Brak opadów, no i gdzie w województwie nawet już powyżej 100 przekroczone jest opady w ciągu maju i czerwca, a u nas niestety tutaj ten rejon Polski nie.
Gotowy jest.
Pokażę wam, jak z takiej perspektywy to wygląda.
Obroty na 1000 oczywiście. Przy takiej masie to ona się raczej nie jest w stanie zapchać, no wiadomo, jakbyśmy szybciej pojechali. No na razie się nic nie dzieje, tak? Więc mam ją, drugi sezon zaczęła. Oczywiście chciałem przygotować. Dobra. Dobra, to tyle gadania. Może potem jak już coś będzie innego, to wam coś więcej pokażę. Właśnie zmiana, Stasiu jest ze mną. Córcia już pojechała z żoną. No bo Zosia to tak, no jak wiadomo, jak dziewczynka, ale Stasiu bardziej jest wytrzymały. Ale myślę, że oboje chyba lubią z tatą jeździć. Przejechaliśmy na inne pole, gdyż tam nie było wyłączenia. Teraz już ktoś wyłącza, właściciel wyłącza. I wracamy na tamte pole, co robiliśmy na początku. Tutaj te kończe. Ogólnie z 20 paru hektarów mam tu jakieś 220 balotów. No, żona dzwoniła, też tak macie, że pomimo tego, że jest pole, to też trzeba się zajmować <laughs> problemami domowymi, <laughs> jakie się pojawiają, tak?
Tato, ale w jaki dzień my nie byliśmy w jeden dzień w domu?
Nie wiem w jaki, no przecież ty cały czas jesteś w domu. Albo na polu jesteś, no przecież ty pracujesz. No i wracając do tego właśnie.
Ale w jeden dzień nie byliśmy w domu.
Tak. Tak. Przyjemnie jest dzieci wozić, ale trzeba cały czas odpowiadać im na pytania.
Bo kiedyś byliśmy na wakacjach
O. Naprawdę super.
w hotelu.
No tak, super sprawą jest ta prasowijarka. Mogę w miarę to szybko jechać, nie muszę kosić, jak to wtedy było, <clears throat> że kosiliśmy. Później jechałem balotować i dwa razy to samo pole, dwa razy już się człowiekowi nie... Tamta presa mi ciągle się psuła. <clears throat> Z różnych przyczyn, no po prostu już swoje miała przejechane, tak? I zresztą pasówka nie jest nigdy na zieloną trawę dobrą, jak ktoś jeszcze się zastanawia. Wybrać może mniejszą stałokomorową, ale nie pasówkę, bo na przykład ta model tej presy też mogłaby być pasowa, no ale ze względu na to i tak maksymalnych większych balotów bym nie zrobił. To jak ja miałbym się męczyć z tymi pasami, to wybrałem jednak tak stałokomorową. No tam ponad 500 balotów. No myślę, że ile tak mogę dziennie zrobić? Wstań już.
No myślę, że tak jak ostatnio wyjechaliśmy o 15, o 21 byłem w domu, to zrobiłem 200. No zobaczymy, dzisiaj praktycznie od godziny 9 jesteśmy na polu, z tym, że no to dużo takiego trochę zamieszania, bo musimy jeździć z pola na pole, ale już jeszcze jedno pole dokończymy, ale już do wieczora zostajemy przy 20 hektarach, jakie tam zaraz Kuba będzie kosił, więc myślę, że no zobaczymy ile, czy prasa da radę zrobić 400 balotów. No zobaczymy, no nawet jakby dała, to ja i tak na tyle folii nie mam. Bo ja mam 5, 5, 10 i 2, no to 12. <clears throat> Więc ja nawet nie wiem, czy miałbym na tyle folii, ale zawsze ktoś zapewne by dowiózł, jak trzeba będzie. Fajnie to idzie naprawdę. No, wiele ludzi się zastanawia, czemu my w te baloty. No taką mamy oborę, tu nic więcej nie będę dodawał. Taką mamy oborę, taką mamy sposób techniczny, technologiczny zadawania paszy i koniec. I wybuduje się nową oborę, będzie się myśleć nad innym pozyskiwaniem, więc ja nie wiem skąd te ciągle pytania, wyśmiechujki, że baloty, baloty, baloty. No tak, tak mają, tak to została modernizowana obora w 2006 roku, żeby zadawać baloty, no. No, Stasiu się tutaj ze mną, godzina 11:15, straszny upał jest. W ogóle ciekawe w tej prasie jest to, że jest dużo animacji, nie? Tak naprawdę ja tylko mam uważać, mam się skupić i uważać i nic więcej. Kamerka jest rewelacyjna, ona powinna, no nie wyobrażam sobie pracy bez tej kamerki. Wiem, że wielu tam użytkowników takich pras, chyba są dwie w Polsce, narzekało na ten stawiacz bel, nie? No to ja powiem wam, że zrobiłem tutaj na tym polu 220, jeszcze ani razu nie miałem problemu ze stawiaczem, ponieważ tam trzeba podejść do tego troszeczkę sprytem. No i umiejętnie, no trzeba pomyśleć, jak to, wiadomo, że nie jest to perfekcyjny, no na pewno nie jest to perfekcyjny. Jak się człowiek, bardzo ważne są uwarunkowania na glebie, <coughs> czy pole jest równe, czy nie, czy pod skos, czy nie, ale to chyba rzecz normalna. Więc kwestia tylko po prostu obrać technikę i No i wszystkie stoją. Ja przede wszystkim no stać czy leżą, przede wszystkim nie rwie, tak, no bo to jest stawiać czasem, jak źle spadnie, to porwie ją, porwie tego balota, no. Ale mówię, na początku oczywiście był z tym problem, a teraz tak zastanawiałem się, jak ja sobie radziłem w zeszłym roku, teraz już wiem, po prostu trzeba doświadczenie odnowić, no. Dobra, w sumie nie ma co was tutaj męczyć słuchaniem mnie. Myślę, że dzisiaj już zrobimy chyba tyle, że już człowiek będzie zadowolony. Nie wiem, koszt paliwa ostatnio liczyłem, chciałem wam podać, ale się okazało, że nie, że wlałem paliwa i o wiele, wiadomo, tu w MC jest tak z tym licznikiem, że jak przebije 100 litrów, to zawsze trzeba dodać te 10 litrów, nie? No ale teraz mi przyszło 140 litrów.
Wyślij tego Damiana, niech idzie po Rangera i przyjedzie.
140 litrów.
Dzieci ma takie wspaniałe.
<laughs> Kanał mamy oczywiście taki nam oddalony od wszystkich, więc i tak te anteny są krótkie,
Córki to dobrze wychował, cięte na swoich mężów.
nikt nas nie słycha, nie podsłuchuje, bo nie ma szans tutaj, nie? Ja w MC akurat mam najlepiej sygnał i w ładowarce. Dobra, słuchajcie, to tyle, no. Dajemy dalej, no boimy się tych upałów. Wiecie co, 2 dni różnicy w tym polu, bo przyjechaliśmy tutaj skończyć. Trawa już jest zupełnie inna, nie? Przyjdą te upały, to... Dlatego dzisiaj mam taki plan, chociaż zobaczymy, mam, żeby dzień i noc robić. Czy to się okaże? Zobaczymy. Presa jest przesmarowana, automatyczne ma ogólnie centralne smarowanie, tak. Automatyczne jest pompka, która mieści jakieś cztery tubki smaru. Olej mam na łańcuchy w zanadrzu, więc w razie zawsze doleję. Siatka jest tylko tyle, że folię trzeba będzie dowieść, ale poradzimy sobie, nie Stasiu?
Tak.
Dokładnie.
Tak.
Bo my jesteśmy
Tak.
rolnicy jesteśmy?
Tak.
A ty jesteś mały rolnik? No. Od rana mam przytulanie, dobra. No, o tak, tatę kochasz. Tata to cię też bardzo mocno kocha. Dobra, to cześć. W sumie cześć. <laughs> Cześć.